Inspektorzy transportu drogowego w Polsce strajkują, domagając się podwyżek. Unia Europejska zaś przyszykowała dużą ulgę dla portfeli kierowców ciężarówek, którzy jeżdżą w trasy zagraniczne. O co chodzi? Ewelina Bukowska, witam i zapraszam na nowy odcinek TransINFO. W Głównym Inspektoracie Transportu Drogowego w Polsce robi się gorąco. W poniedziałek inspektorzy ogłosili tak zwany strajk włoski. To oznacza, że będą wyjątkowo dokładnie i drobiazgowo wykonywać swoje obowiązki na drogach w naszym kraju. Strajk potrwa równo tydzień, a na celowniku inspektorów znajdą się tylko polscy kierowcy. Można się zatem spodziewać, że nawet drobne uchybienie będzie karane przez inspektorów. Dlaczego GIT strajkuje? Chodzi o pieniądze. Inspektorzy skarżą się, że od 9 lat nie otrzymali żadnej podwyżki. Narzekają też, że przez zaniedbania rządu nie mogą wykonywać dobrze zadań, które im powierzono. I co, drodzy Państwo, czy inspektorzy drogowi mają rację strajkując? Czekam na Wasze komentarze. To będzie prawdziwa rewolucja. Już w czerwcu tego roku w Unii Europejskiej zaczną obowiązywać nowe, znacznie niższe stawki za korzystanie z telefonii komórkowej w roamingu. Opłaty spadną do kilkunastu groszy za minutę połączenia wychodzącego lub za SMS. Firmy telekomunikacyjne próbują wykorzystać okazję, aby pozyskać nowych klientów. W Polsce Orange zrezygnowało z wszelkich dodatkowych opłat za połączenia w roamingu. Niewykluczone, że wkrótce na podobny krok zdecydują się pozostali operatorzy w Polsce. Na tej walce telekomów skorzystają oczywiście klienci, w tym kierowcy ciężarówek. Już za kilka tygodni będzie można porozmawiać dłużej z bliskimi, będąc w zagranicznej trasie bez obaw, że rachunek zrujnuje nasz budżet. Myślę, że dzięki temu wielu z Was będzie po prostu mniej tęsknić za rodziną podczas dłuższej rozłąki. To już wszystko na dzisiaj. Czekam na Wasze komentarze, lajki, subskrypcje i udostępnienia. Życzę Wam udanego weekendu i do zobaczenia już za kilka dni.